Dobrze, duży, zagrajmy teraz w zagadkę emoji.
Okej.
Kategoria filmy. Dobra, pierwsza wysłana.
Walki, no nie wiem. Matrix?
Nie, wysyłam drugą.
Wojownicze Żółwie Ninja! No!
Brawo. Czyli zdobyłeś 0 punktów. Bo mnie Dobrze, zdobyłeś 2 punkty, brawo. Drugi film.
Fu, a.
Przy czym od razu powiem, że to jest jakby nie emotka konkretnej, nie?
Postaci.
Tylko, że po prostu jakiś hero, nie?
Dobra, no to niech będzie Batman.
Nie.
Dobra, dawaj dalej. O kurde. I wybuch? Ty nie, Pasker, no dawaj ten.
Dobrze, daję trzecią.
No, znaczy, no dobra, no Spider-Man.
Brawo!
Ale co to jest to drugie w takim razie?
Spider-Man! No czata GPT się zapytaj, nie wiem, takie mi wypluł, to takie masz. Zdobyłeś jeden punkt, łącznie masz punktów 1.
<laughs>
Nie, łącznie masz 3 punkty, brawo.
No weź daj lajka. No i obserwuj, no. No ziomek.
Teraz będzie trzeci film i wysyłam ci pierwsze.
Coś za... Jezu, jak się nazywał jakiś taki, jakiś western, no o zachodach słońca pewnie. Co, albo coś tam. Dawaj, dawaj następne.
Drugie.
O kurde, dawaj trzecie, pas.
Dobra.
Króle.
Nice! Król Lew.
Ty zajebistek.
4 punkty, brawo. A jak wam poszło? Napiszcie w komentarzu.